Wiesz, długo myślałam, że muszę przetrwać ten rok, żeby na końcu wreszcie odetchnąć. Że kiedy minie grudzień, kiedy zamkną się wszystkie historie, które mnie bolały, w końcu poczuję spokój. A potem zrozumiałam, że spokój nie przyjdzie z końcem roku. On przychodzi wtedy, kiedy kończymy okłamywać same siebie. To był trudny rok dla mnie, ale był też uczciwy. Zdjął ze mnie rzeczy, które nosiłam latami. Pokazał mi, jak wiele robiłam, żeby było dobrze, a jak niewiele robiłam tylko dla siebie. I wiesz, co jest najpiękniejsze? Że w tym wszystkim zaczęłam w końcu słyszeć swój własny głos. Nie ten zagłuszony oczekiwaniami innych, nie ten zmęczony udawaniem, tylko ten prawdziwy, cichy, ale mój. W tym roku bardzo często byłam przy sobie, tak pierwszy raz. Pierwszy raz pozwoliłam sobie odpocząć bez poczucia winy. Pierwszy raz powiedziałam nie rzeczom, które mnie niszczyły. Pierwszy raz spojrzałam w lustro nie po to, żeby się oceniać, tylko po to, żeby zobaczyć, jak daleko zaszłam, nawet jeśli nikt tego nie widział. I nie wiem, czy Ty też tak masz, ale czasami najtrudniejsze jest przyznać, że po prostu zasługujesz na nowe drzwi, że możesz wejść w coś lepszego, że możesz zostawić za sobą to, co nie jest już Twoją historią. Dziś chcę Ci powiedzieć jedno. Wracam do siebie. Nie spektakularnie, nie perfekcyjnie, tylko prawdziwie. A jeśli Ty też kończysz ten rok z uczuciem, że coś w Tobie dojrzewa, że coś cicho puka od środka, to wiedz, że nie jesteś w tym sama. To jest nasz moment. Moment kobiet, które przestały udawać, że nic się nie dzieje i zaczęły żyć tak, jak czują. Dziś nie składam żadnych obietnic, ale mówię jedno zdanie. Wchodzę w nowe, taka jaka jestem. Wystarczająca, świadoma i gotowa.